T V dwadzieścia cztery, Reporter Sky. Proszę Państwa, jesteśmy przed budynkiem dość szczególnym, bo tutaj przed laty mieszkał, spędził swoją młodość i swoje dzieciństwo laureat literackiej Nagrody Nobla Gunter Grass. Tak się składa, że ja też się urodziłem we Wrzeszczu i swoje pacholęce lata w innym miejscu jak jednak we Wrzeszczu spędziłem. Bo, bo Wrzeszcz, drodzy Państwo, ma w sobie jakiś pewien urok. Coś, co nie powtarza się na co dzień. Ja pamiętam nawet sześćdziesiąty ósmy rok, kiedy tutaj demonstracje odbywały się na Politechnice Gdańskiej. Miałem zaledwie jedenaście lat. To, że się znalazła tutaj ta tablica, to dlatego, żeby upamiętnić e, autora Blaszanego Bębenka. Przeczytajmy tą, ten fragment e, tablicy. Ulica, bo tak się wtedy nazywała, Labesa, to były kocie łby. Kocie łby, do, do których ja dołożę, że chętnie po nich chodziłem, bo dzisiaj te, ten asfalt to jest zupełnie coś innego. Na ubitym piachu podwórza mnożyły się króliki i sypano dywany, poddasze. Ofiarowywało widok, perspektywę i owo piękne, lecz złudne uczucie wolności, którego szukają ci wszyscy, co wspinają się na wieżę, które z mieszkańców mansard czyni marzycieli. Tak pisał Gunter Grass w Blaszanym Bębenku. I nie dziwota przecież, że dostał, yy, bo tych dzieł stworzy, stworzył jednak wiele, wiele więcej i yy, one przypominają yy, niesamowity klimat, do którego nie tylko ja wracam, ale jeszcze nawet ludzie o wiele starsi. To wszystko gdzieś ginie w pomroce dziejów. Dlatego przypominanie miejsc, gdzie urodził się tak zacny człowiek jak Gunter Grass, jest warte tego. Bo co po nas zostanie, jeżeli, jeżeli nie upamiętnimy miejsc, gdzie się urodziliśmy, gdzie się coś zdarzyło, gdzie nasza łza kapnęła na bruk, gdzie są nasze wspomnienia. Co zostawimy potomnym, młodym pokoleniom, które przecież powinny wychowywać się na jakichś wartościach. Na jakich mają się wartościach wy- wychowywać? Na jakich, jeżeli my nie przypomnimy? Takich jak Gunter Grass. Gunter Grass spędził tu swoją młodość. My też mamy miejsca swojej młodości. Pamiętajmy, kultywujmy je. Spisujmy swoje wspomnienia. Może ktoś po nas, kto przyjdzie, będzie to czytał. T V dwadzieścia cztery Reporter Sky.